Witam Was w kolejnym odcinku z historii Polski. Dzisiaj opowiem was o, Wam o kolejnych rząd, dalszej części rządów Władysława Jagiełły i rządów Władysława Wareńczyka. Po, bit, po klęsce pod Grunwaldem Polacy ruszyli na Malbork, gdzie kilka miesięcy oblegali, ale przegrali. tysiąc czterysta jedenasty pokój w Toruniu pomiędzy Litwą a Polską, Krzyżakami. Polska odzyskuje ziemię dobrzyńską, Litwę Żmudź na okres życia Jagiełły i Witolda. tysiąc czterysta trzynasty Unia Pol Polsko-Litewska w Chodle. tysiąc czterysta dziewiętnasty kolejna wojska, wojna polsko-krzyżacka. tysiąc czterysta dwudziesty drugi pokój polsko-litewski i krzyżacki nad jeziorem Mełny. tysiąc czterysta trzydziesty Siwy Jagiełło wielkim księciem litewskim. tysiąc czterysta trzydziesty drugi Nowa Unia Polsko-Litewska. tysiąc czterysta trzydziesty czwarty Przywilej wielkiego księcia litewskiego Zygmunta Kiejstutowicza zrównujący Ruś, Li-, Litwinów, Rusinów i Litwinów, wprowadzając polskie prawo na Ruś Halicką i zachodnim Podole. tysiąc czterysta trzydziesty czwarty Władysław trzeci Wareńczyk, <clears throat> starszy syn Władysława Jagiełły, przyjmuje władzę. Koronacja Władysława Wareńczyka na króla Węgier. I wyruszył <clears throat> w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym w, no, do, do walki z Imperium Osmańskim, gdzie zginął z Turkami, nie Imperium, tylko z Turkami w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym. I to tyle w tym odcinku. W następnym odcinku zobaczycie rządy Kazimierza Jagiellończyka. Jeżeli ktoś nie zasubskrybował, to niech zasubskrybuje i cześć.